Siedem grup osób, które nie mają efektów i nie chudną. Daj znać, w której grupie jesteś. Pięć to osoby z nieuregulowanym snem. Osoby takie śpią zbyt krótko, kładą się późno spać, przed snem często oglądają telewizję lub przeglądają smartfona, przez co ten sen nie jest odpowiedniej jakości. Na drugi dzień osoby takie mają rozregulowane hormony, mają gorszą wrażliwość insulinową, przez to chętniej sięgają po wysoko przetworzone, kaloryczne produkty i nie są w stanie się tak nasycić, jak w dzień, w którym się wyspały. Szósta grupa, moja ulubiona, czyli ekipa Szukamy magicznych rozwiązań. Osoby takie szukają rozwiązań u różnych internetowych celebrytów, czy, te, czy też dietetycznych guru. Yy, szukają diet często, które są ekstremalne, eliminują większość potrzebnych składników. Yy, ich guru rzekomo twierdzą, że właśnie to węglowodany są sprawcą yy, tego, że są otyłe, czy też inny makroskładnik, czy też inne yy, produkty żywieniowe. A tak naprawdę problem jest gdzie indziej. Problemem jest to, że spożywasz zbyt dużo kalorii i nie chudniesz. Jeżeli będziesz spożywać mniej kalorii, Twój organizm dobierze się do Twojej tkanki tłuszczowej. Siódma grupa to problemy zdrowotne i hormonalne. Osoby z insulinopornością, osoby z niedoczynnością tarczycy, z P C O S, z cukrzycą, czy też z problemami z układem pokarmowym. Osoby takie wymagają bardziej specjalistycznego podejścia do, do odżywiania oraz do aktywności fizycznej, dlatego sugeruję tu skonsultować się z dietetykiem lub lekarzem.